Prośba do naszego anioła stróża o szczęśliwą godzinę śmierci. Mój dobry aniele, ja nie wiem, kiedy i w jakich okolicznościach umrę. Może być, że zostanę wzięty nagle i że przed ostatnim moim spojrzeniem mogę zostać pozbawiony wszelkiej inteligencji. A jakże, wiele rzeczy chciałbym powiedzieć Bogu na progu wieczności. W pełni wolności mojej woli dzisiaj przychodzę prosić Cię, ażebyś mówił w moim imieniu podczas tego pełnego trwogi momentu. Powiedz Bogu wtedy, o mój dobry aniele, że ja chcę umrzeć w rzymskiej katolickim apostolskim kościele, w którym umarli wszyscy święci od czasów Jezusa Chrystusa i poza którym nie ma zbawienia, że ja proszę o łaskę dzielenia w nieskończonych zasługach mojego Zbawiciela i że ja pragnę umrzeć, przyciskając moje usta do krzyża, który został zanurzony w jego krwi, że ja brzydzę się moich grzechów, ponieważ one sprawiły mu przykrość i że ja wybaczam, z miłości do niego, wszystkim moim wrogom, tak jak ja sam chciałem, ażeby mi wybaczono. Że ja umieram, chcąc tego, ponieważ On tak rozkazał i że ja rzucam się z zaufaniem w Jego uwielbione serce, oczekując całego Jego miłosierdzia. Że w moim niewypowiedzianym pragnieniu, ażeby pójść do nieba, jestem gotowy cierpieć wszystko, co sprawi przyjemność Jego wszechwładnej sprawiedliwości, ażeby na mnie nałożyć. Że ja kocham Go przed wszystkimi rzeczami i ponad wszystkie rzeczy, że ja chcę i mam nadzieję kochać Go wraz z wybranymi, Jego aniołami i z błogosławioną Maryją przez całą wieczność. Nie odmawiaj mi, o mój aniele, tego, żeby być moim pośrednikiem przed Bogiem i żeby potwierdzić Mu, że to jest moja opinia i moja wola. Amen.